Okej, więc nie, chyba nie zrobimy, więc chyba tylko do 50 zrobimy, okej. Tu reklama, tu nie ma. Nie ma. Ajajaj. Tu nie ma. Kultura ma, na pewno. Nie, nie ma. Co za kłamstwo. Polsat News nie ma. O, TVP3 ma. Canal Plus. No nie. To jest sprzedaż. To też sprzedaż. Nie ma.
Sam rodzaj
Nie ma. Jest.
Czyli węgla.
Nie widzę. Family Life jest. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Dobra, więc jeśli wam się spodobał ten film, zostawcie łapę w górę i suba. Na razie, pa.